Dzień dobry, witam dzisiaj wszystkie osoby spod znaku Barana i zapraszam Was, moi kochani, do czytania dla Was. To jest czytanie na rok 2025. Mamy się przyjrzeć temu, jakie energie są przy Was, ponieważ czas jest dosyć długi, należy to potraktować jako wskazówki, gdzie macie silne strony, gdzie trzeba zwrócić uwagę, być bardziej ostrożnym, w jakich aspektach Waszego życia. Rozkład będzie na 12 domów astrologicznych i przyjrzymy się, kim Wy jesteście, jak się pokazujecie światu, jakie macie zasoby finansowe, na co warto wydawać pieniądze, jak się macie w sprawach uczuciowych, rodzinnych, życia codziennego, zawodowych, jak się rozwija Wasza kariera. No i też oczywiście, co Wam przeszkadza w tym rozwoju, ogólnie rzecz biorąc. Tak popatrzę. Baran. Jak się pokazują osoby spod znaku Barana w roku 2025? Rok 2025 dla zodiakalnych baranów. Baran na 2025. Pierwszy dom gwiazda, drugi dom sprawiedliwość, trzeci dom kochankowie, czwarty słońce, piąty dom astrologiczny zmartwychwstanie, praca i życie codzienne, rydwan, dalej związki, przemiany wewnętrzne, rozwój duchowy osobisty, kariera, otoczenie przyjaciele i co Wam przeszkadza, co jest Waszym więzieniem. Tak ogólnie rzecz biorąc, ukryte traumy na przykład, 12 dom może sygnalizować. Ok, dobrze. Zaczyna się bardzo dobrze i jest to dosyć prosto do opowiedzenia, dlatego że no macie, tak jak sądzę, bardzo fajne karty pokazane na ten czas. To, co wypływa z Waszej podświadomości, na co szczególnie nie macie wpływu, pokazujecie się Wy jako osoby w karcie gwiazdy. Gwiazda, czyli szczerość, kreatywność. Warto jest w tym roku uruchomić wszystkie swoje możliwości, talenty, zdolności. Czyli w karcie gwiazdy mamy pokazane wszystko to, co dostajemy razem z datą urodzenia, z naszym urodzeniem. I wszystko to, co dostajemy, mamy wykorzystać w tym roku 2025 Z należytą starannością, tak powiem Wam. Moje drogie barany, czyli w karcie gwiazdy możecie pisać, możecie tworzyć, możecie muzykować, możecie robić jakieś prace ręczne, rękodzieło, tak? W karcie gwiazdy możemy też skupić się na tym w ogóle, co jest piękne, dlatego że odpowiada ta karta, ta energia planecie Wenus, więc wszystko, co jest związane z pięknem, z poprawianiem także tego piękna. Jeżeli ktoś ma taki zawód, pracę, gdzie zajmuje się upiększaniem, to może być kosmetolog, kosmetyczka, fryzjer, to może być lekarz medycyny estetycznej na przykład. Gwiazda, czyli szczęście, radość, pomyślność, optymizm. Wy jesteście nastawieni do życia w 2025 po prostu w bardzo optymistyczny sposób. Wszystko, co najlepsze do mnie w tym roku właśnie, o którym mówię, przychodzi. Niczego się nie boję i wszystko do mnie przyjdzie, nawet się o to nie muszę wielce starać. Czyli mamy szczęście tutaj, mamy tutaj też nadzieję na poprawę, na to, że wszystko się ułoży, że wyzdrowieję, że ze wszystkim sobie poradzę, że wszystkie moje problemy znikną. No wy jesteście takimi osobowościami. Ja oczywiście po więcej szczegółów zapraszam Was do czytań indywidualnych. No tutaj mniej więcej i tak pokrótce, dlatego że dużo osób ogląda, prawda? Jeżeli chodzi o Wasze sprawy finansowe, to macie pokazane sprawiedliwość, czyli musicie do swoich spraw podchodzić bardzo uważnie, dokładnie, trzymać się przepisów prawnych, trzymać się ustaleń, trzymać się tego, co jest napisane w umowach, tak? Nie ryzykować w tym zakresie, przykładać się, być konkretnym, rzetelnym, drobiazgowym nawet. Ponieważ w karcie sprawiedliwości jest to uczciwe rozliczenie się ze wszystkimi, we wszystkim. Wszystko, co zaniedbasz, będzie miało konsekwencje, ale jeżeli się postarasz, to będziesz na pewno zadowolony, bo w karcie sprawiedliwości dostajesz to, na co sobie zapracowałeś lub zapracowałaś. Czyli tutaj jest ta karma pokazana, która do Ciebie przychodzi i nie ma tutaj <laughs> innej możliwości, więc warto być skrupulatnym w sprawach finansowych i wszystko, co tego dotyczy, tematu u Was, opierać na słowie pisanym, być uczciwym, tak właśnie, żeby ta równowaga miała miejsce właśnie. Jeżeli chodzi o dom trzeci, to jest dom bliźniąt i tutaj jest pokazana karta kochanków, więc jesteście osobami, które odnoszą się życzliwie do innych osób, które dbają o relacje, ale to jest też karta wyborów, więc tutaj możemy się zastanawiać, z kim warto trzymać, z kim nie warto Jakie relacje przedłużać, co kontynuować, a czego czy kogo raczej, tak bym powiedziała bardziej, unikać, prawda? Na relacje należy zwrócić uwagę, czyli po prostu zwracacie uwagę albo macie pokazaną tą energię, że będziecie w takich sytuacjach, kiedy trzeba będzie wybierać. Jeżeli są do podjęcia jakieś decyzje właśnie, to karta kochanków zachęca nas do tego, żebyśmy je podejmowali, jeżeli już wiemy, nie zwlekali, nie odciągali decyzji takich, właśnie dlatego, żeby być tak w zgodzie i uczciwie podchodzić do wszystkiego. Tak, jeżeli chodzi o dom, relacje rodzinne, a także nawet samo miejsce, w którym mieszkacie, to tutaj mamy kartę Słońca. To jest luksus. To jest luksus, szczęście, spełnienie marzeń. To są miejsca takie bardziej prestiżowe. Jeżeli byśmy mówili o samych nieruchomościach na przykład, tak? Bo to jest dom, rodzina i wszystko, co z tym się wiąże. Więc w karcie Słońca mamy luksus, mamy lepsze miejsce do życia, mamy spełnienie naszych życzeń, marzeń. W relacjach rodzinnych mamy bardzo dobrą harmonię, zrozumienie. No mogą być tutaj w karcie Słońca również pokazane narodziny, tak? Narodziny <laughs> możemy widzieć, więc akurat może ktoś będzie w takiej sytuacji, że w jego rodzinie pojawi się, choć niespodziewanie, nowa osoba. Tu jest zmiana, jakaś nowość. Dobrałam sobie jeszcze jedną kartę, mamy koło fortuny. Więc tu jest pokazana wyraźna zmiana na lepsze i szczęście, które do Was idzie. Relacje, dom i rodzina. Jeżeli chodzi o Wasze życie emocjonalne, w sensie Wasze życie kreatywne, miłości, romanse, związki nieformalne, to macie pokazaną kartę zmartwychwstania, więc to jest ożywienie. Ożywienie, powrót możliwości, powrót relacji. Tutaj więcej nam się chce, więcej możemy. Mamy silniejszą motywację do działania. Może do niektórej osoby wracać ktoś z przeszłości. Może ktoś mieć z taką osobą kontakt. Więc w karcie zmartwychwstania mamy jeszcze raz, jeżeli chodzi o związki nieformalne, podejść do na przykład jakiejś sytuacji. Możemy ją ponownie ocenić, możemy popatrzeć na nasze relacje z przeszłości z innej perspektywy. W każdym razie tutaj coś zakańczamy albo też zbieramy plony. No i widzicie, jak się dobierze, to mamy kartę cesarza i ten cesarz mówi o stałym partnerze. Więc albo na przykład może być taka sytuacja, że ktoś staje się Na przykład ktoś był kiedyś mężem lub był żoną, przez jakiś czas na przykład nie funkcjonował w takiej relacji, a teraz znowu będzie w takiej relacji stałej, partnerskiej lub nawet nie partnerskiej, ale oficjalnej relacji funkcjonował. Mając kartę cesarza przy karcie zmartwychwstania, do innej osoby może wracać ktoś, z kim ta osoba była związana na stałe. Jeżeli jesteś kobietą i na przykład z jakiegoś powodu nie jesteś obecnie lub jakiś czas nie jesteś ze swoim partnerem, mężem, no to taka relacja może do Ciebie wracać, ale ponieważ mamy kartę zmartwychwstania, no my nigdy nie możemy powiedzieć, że to jest tak na pewno i na zawsze super, tak? Ale w tym momencie, kiedy to się dzieje, to jest pokazane jako taka przełomowa, znacząca dla Ciebie zmiana, która poprawia Twój komfort życia. I tutaj może być to pokazane, jest to pokazane bardzo tak przyjemnie w odbiorze, tak dobrze to się czyta, tak. No właśnie, jeżeli ktoś potrzebuje więcej, to oczywiście musi już zapytać prywatnie, a my przechodzimy dalej do domu, który jest związany z Waszą pracą, rozwojem, życiem zawodowym właśnie i życiem codziennym. Tutaj sprawy nabierają dużego rozpędu. Macie kartę Rydwanu, która mówi o nowych celach, może być pokazana przeprowadzka, że gdzieś wyjeżdżamy w inne miejsce, że zupełnie sobie wyznaczamy inne priorytety niż mieliśmy do tej pory. I właśnie priorytety w karcie Rydwanu są dla nas ważne, bo my się musimy skupić na tym, żeby wszystko, co robimy, było bardzo celowe, żeby nam się nie rozjeżdżało, żeby pilnować tego planu swojego, tak? W karcie Rydwanu wszystko się dzieje bardzo szybko, więc skupiamy się na tym, co jest dla nas najważniejsze. Ale Rydwan to jest droga do sukcesu, to jest droga do powodzenia, do spełnienia swoich życiowych celów. Czyli to jest pokazane dla Was, moi kochani, również optymistycznie, tak faktycznie należałoby to przyjąć. I tu jest pokazane również nowe miejsce na przykład, prawda? Albo w ogóle nowości w karcie głupca, nowe doświadczenia, nowe etapy w życiu. To jest życie zawodowe wasze i życie codzienne, więc bardzo ważny aspekt i tutaj mamy pokazaną przede wszystkim zmianę. Jeżeli chodzi o takie stałe relacje, stałe rzeczy, może też takie stałe partnerstwa, które są od lat, od lat się toczą, to tutaj mamy pokazaną wieżę, więc na przykład niespodziewanie możecie się z kimś pokłócić, rozejść.
Wieża mówi o tym, że jak coś Ci wisi już nad głową, jeżeli chodzi o sprawy, które się ciągną, powiedzmy, tak, jakiś czas. Jeżeli coś wisi nad głową, jeżeli się czegoś obawiasz, ale nie chcesz za bardzo o tym myśleć i decyzję na przykład w tym temacie odpychasz od siebie, to tutaj jest pokazane, że to Ci się może zwalić na głowę w najmniej odpowiednim czy przewidywalnym dla Ciebie momencie. Tutaj możesz zaliczyć jakąś porażkę lub stratę, no ale też oczywiście jest ważne, jak do tego podejdziesz, czy wyciągniesz wnioski, czy po prostu będziesz się martwić. Jeżeli chodzi o tutaj te stałe partnerstwa, stałe umowy, coś, co właśnie ma miejsce latami, to wieża mówi, że spadają wszelkie zasłony, wszystko się staje jasne, tak? Zostaje po prostu naga prawda. I ty z tą prawdą nagą się będziesz, baranie drogi, w przyszłym roku konfrontował. Przemiana jest w karcie Księżyca. Przemiana wasza wewnętrzna, to co wpływa na wasze życie właściwie bez waszego udziału, to jest karta Księżyca, więc tutaj mamy zmianę głównie w psychice. Psychika, rozszyfrowywanie samego siebie, bo z jednej strony w Księżycu jest lęk, z drugiej strony w Księżycu może być obawa jakaś, albo tajemnica do wyjaśnienia, albo jakieś wewnętrzne uwarunkowania, które mają wpływ na twoje wybory, codzienne czynności. W karcie Księżyca jesteś w jakiejś iluzji, którą warto jest przekroczyć poprzez własne doświadczenie. Czyli jeżeli chodzi o przemiany wewnętrzne, to ja bym widziała tutaj przede wszystkim pracę z psychiką i szukanie równowagi, szukanie balansu. Cóż dalej? Rozwój osobisty jest pokazany w karcie Maga, czyli samodzielnie. Twoja droga rozwoju umysłowego i duchowego, zasady, którymi się kierujesz, lub wyższe szkoły, tu mogą być w tym domu pokazane. Mamy kartę Maga, który mówi indywidualnie idziesz sam do przodu. Masz wszystko, żeby się rozwijać. Możesz zaczynać szkołę jakąś, prawda? Możesz się czegoś uczyć, możesz iść na jakieś kursy. Tej karcie odpowiada planeta Merkury, więc wszystko, co jest związane z komunikacją, z prezentacją, z występem publicznym, to może być tutaj pokazane jako korzystna energia, jeżeli chodzi o wasz rozwój.
Kariera idzie w kierunku energii cesarzowej, czyli cesarzowa, dostatek, dobrobyt, praca z kobietami, bezpieczna, bardzo stabilna pozycja, jeżeli chodzi o karierę i sukcesy, wyższe stanowiska są pokazane. No poprawa finansowa oczywiście tu może iść, ale karta świata też zamyka nam cykle, prawda? Więc jeżeli mamy kartę świata, to my wchodzimy, <laughs> mając też kartę cesarzowej, wchodzimy i jakby życzymy sobie i dostajemy od tego świata naszego, w którym żyjemy, więcej i więcej, czyli wchodzimy na wyższe poziomy. Wszystko tu jest pięknie i to jest energia takiego całkowitego spełnienia. Ale też trzeba się zastanowić nad dalszą drogą, w jaką wejdziemy, tak? Dalszą drogą, bo po dopełnieniu się tego cyklu od głupca do karty świata, świat się nie kończy, tylko my jesteśmy postawieni przed możliwością wzniesienia się, czyli rozwoju tej naszej kariery w nową stronę i to może od nas więcej wymagać, ale my też mamy więcej możliwości, więcej atutów, tylko musimy się zdecydować, czy będziemy zostawiać w tym, co jest dla nas już znane, wygodne, co nam daje stabilizację, dostatek, dobre pieniądze na pewno, jeżeli chodzi o karierę, czy jednak będziemy chcieli czegoś więcej. No ja zachęcam bardzo do tego, żeby sobie postawić właśnie nowe wyzwania. Jeżeli chodzi o czas wolny i przyjaciół, to tutaj trzeba być ostrożnym, dlatego że możesz mieć fałszywych przyjaciół, możesz mieć osoby wokół siebie, które coś ukrywają przed tobą na przykład, które nie są do końca z tobą szczere, które próbują to manipulować otoczeniem, czy sytuacjami, czy mieć na ciebie taki wpływ mało rozwojowy. Także możesz mieć w swoim otoczeniu osoby, które się z tobą na przykład przyjaźnią ze względu na twój status materialny. Czyli tutaj bym powiedziała, że można być ostrożnym. Jeżeli chodzi o to, co Was trzyma, ja bym powiedziała, że możecie mieć taki mały problem, no bo o problemach też nie może być wszystko świetnie. Macie bardzo fajny horoskop, czy rozkład tarota raczej, nie horoskop, tylko rozkład. Bardzo dużo rzeczy fajnych i ten rok też może być dla Was przyjemny i skuteczny, bardzo taki pójść do przodu można w tym 2025.
Jeżeli tylko poradzicie sobie z jakimiś drobnymi przeciwnościami, których w sumie i tak można było się spodziewać. A tutaj no, trzeba też wspomnieć o jakimś minusie. Tym minusem jest to, co Was trzyma, co Was więzi. Możecie mieć kłopot z tym, żeby samodzielnie odnaleźć się na przykład w nowych warunkach, tak, żeby się nie izolować. Ja bym powiedziała tak, pierwsza rzecz, zmiany mogą być dla Was trudnością, a tych zmian tutaj trochę może być. One głównie dotyczą też Waszego życia codziennego, więc tym więcej wymagają Waszej uwagi. Może być zmiana miejsca właśnie, może być przeprowadzka dla kogoś. Ta karta mówi o tym, że to może spowodować u Was trudność i możecie jakoś tak ciężko do czegoś podchodzić i możecie się izolować na przykład i samemu w głowie rozwiązywać wszystkie Wasze dylematy i chcieć wszystko samemu zrobić i samemu dokończyć niepotrzebnie. Jeżeli wchodzicie w takie energie zmiany, szybkości, nie bójcie się wspierać innymi osobami, niech Wam te osoby pomagają. Korzystajcie z tego, tak? Macie kartę gwiazdy, to jest Wasza przewodnia energia w tym rozkładzie, która Wam we wszystkim pomaga, która Wam daje taką ochronkę, <laughs> dosłownie ochronkę w tym roku, tak? Więc pracujcie ze sobą, nie trzymajcie się oczywiście z osobami, które Was nie wspierają w Waszych działaniach, a to jest łatwo poznać jednak. No i bierzcie się za nowe rzeczy. Życzę Wam, moi kochani, cudownego 2025 roku. Dziękuję za wszystkie miłe rzeczy w tym roku, które od Was usłyszałam, dowiedziałam się, które mi napisaliście. Dziękuję za to, że subskrybujecie, że lajkujecie, że piszecie te komentarze i bardzo jestem wdzięczna i mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze i że będzie jeszcze lepiej. Do zobaczenia, dziękuję za dzisiaj.